Cześć! Słuchajcie, chciałam Wam dzisiaj co nieco opowiedzieć o budowie motyla. Mam tutaj taką figurkę motyla. Wiem, że Ania chyba miała podobną, kiedy opowiadała Wam o cyklu rozwojowym motyla. Hmm? Mam też tutaj taki okaz prawdziwego, ususzonego motyla z kolekcji pewnego pana. I mam puzzle, które bardzo dobrze znacie. To są nasze puzzle, które przedstawiają budowę motyla. Spróbuję je teraz rozłożyć. Zastanowimy się, jak zbudowany jest motyl. Motyl składa się z trzech części. Jego ciało składa się z trzech części. Z głowy, tułowia i odwłoku. Na głowie znajdują się czułki, oczy i aparat gębowy. Te czułki są bardzo ważne. Dzięki nim motyl potrafi wąchać i ma tam też zlokalizowany, słuchajcie, zmysł dotyku. Tułów jest najbardziej rozbudowany. To do tułowia tutaj przyczepione są skrzydła. Stąd właśnie wyrastają. Czy zastanawialiście się, po co tak właściwie motyl ma takie kolorowe skrzydła? I dlaczego te motyle tak bardzo różnią się od siebie skrzydłami? Hm? Dzieje się tak dlatego, że motyle w ten sposób najczęściej odstraszają potencjalnych wrogów, który, którzy mogliby zrobić im krzywdę. Ale te skrzydła dlatego są też takie kolorowe, ponieważ samce w ten sposób przyciągają samiczki do siebie. Niektóre motyle dzięki kolorom, jakie są na skrzydłach, potrafią też regulować swoją temperaturę, co jest bardzo ważne. Wracamy do budowy. Głowa, tułów i na samym dole, słuchajcie, jest odwłok. Hmm? Tak właśnie zbudowany jest nasz motyl. Słuchajcie, bardzo Wam dziękuję. Do zobaczenia. No.